Trzecia droga przejścia z działalności do spółki z o o, czyli sprzedaż zorganizowanej części przedsiębiorstwa, czyli Z C P do własnej spółki. Brzmi groźnie i prawniczo, ale spokojnie. Rozbijemy to na proste elementy, tak żebyś mógł potem wytłumaczyć wszystko na kartce A cztery księgowej, prawnikowi, a nawet wspólnikowi, który nie ogarnia podatków. Pokażę Ci, co to jest Z C P w praktyce, bez prawniczego bełkotu, na czym dokładnie polega sprzedaż Z C P do spółki, jakie są plusy i minusy podatkowe. Nie tylko na slajdzie, ale w realnym życiu. W jakich sytuacjach ta ścieżka naprawdę ma sens, a kiedy lepiej wybrać przekształcenie albo zwykłe założenie nowej spółki. Docelowo sam ocenił, czy Z C P to Twoja liga. Nie chodzi o to, żebyś po tej lekcji sam pisał umowy. Chodzi o to, żebyś rozumiał, o czym rozmawiasz z doradcą i widział, czy ktoś proponuje Ci rozsądną strategię, czy tylko ładnie opakowaną optymalizację, która niesie więcej ryzyka niż pożytku. Czym jest Z C P w praktyce? Nie definicja z ustawy, tylko z życia. Zorganizowana część przedsiębiorstwa, czyli Z C P, to kawałek Twojej firmy, który da się wyjąć i dalej normalnie prowadzić jako osobny biznes. Nie chodzi o przypadkowy zestaw rzeczy typu laptop, biurko i auto. To nie jest wyprzedaż garażowa. Z C P ma być małą firmą w firmie. Chodzi o taki pakiet składników, który ma swój cel gospodarczy, na przykład sklep internetowy, linia produkcyjna, oddział serwisowy, ma ludzi, umowy, narzędzia, procedury, często też swoje wyniki i swój rachunek zysków i strat. Jest wyodrębniony w strukturze i w finansach. Da się policzyć jego przychody, koszty, wynik, nawet jeśli dziś robisz to w Excelu, po przeniesieniu do spółki mógłby dalej działać samodzielnie, bez codziennego ratowania go z innej części biznesu. W praktyce Z C P to często konkretny sklep internetowy, domena, marka, magazyn, towar, umowy z dostawcami, pracownicy, system do obsługi zamówień, oddział firmy usługowej w innym mieście z własnym biurem i zespołem, dział produkcyjny z określonym parkiem maszynowym, brygadzistą i klientami, linia biznesowa, na przykład dział szkoleń w firmie doradczej, który ma swoje produkty, swoje cenniki i swoje kontrakty. Kluczowe jest to, że to nie jest zestaw gratów, tylko działający mini-biznes. Zadaj sobie proste pytanie. Gdybym wyciął ten kawałek i włożył do osobnej spółki, to czy on dalej by funkcjonował, czy wszystko trzeba by budować od zera? Jeśli wszystko trzeba by budować od nowa, to nie jest Z C P, tylko sprzedaż pojedynczych składników. Dla urzędu to rozróżnienie jest bardzo ważne. Jeśli nazwiesz Z C P czymś, co Z C P nie jest, możesz stracić ochronę w V A T i w C I T czy P I T, a wtedy cała elegancka konstrukcja rozsypuje się podatkowo. Scenariusz jest najczęściej taki. Masz J D G, która ma już jakąś strukturę. Nie jesteś już freelancerem z laptopem, tylko przedsiębiorcą z ludźmi, zobowiązaniami, umowami, sprzętem i marką. Zakładasz albo planujesz założyć spółkę z o o i chcesz, żeby to ona była właścicielem konkretnego biznesu, a ty dostałeś za to sensowne pieniądze jako osoba prywatna. Zamiast wnosić wszystko aportem, sprzedajesz do spółki Z C P, czyli ten działający kawałek firmy. W umowie sprzedaży opisujesz dokładnie, co wchodzi w skład Z C P. Środki trwałe, maszyny, sprzęt, samochody. Wyposażenie, regały, komputery, urządzenia pomocnicze, towary, zapasy, materiały, prawa, na przykład domena, znaki towarowe, licencje na oprogramowanie, know-how, umowy z klientami i dostawcami, pracowników przypisanych do tego działu, procedury, dokumentację, dostęp do systemów. Od tego momentu to spółka prowadzi ten kawałek biznesu, a ty, jako osoba fizyczna, masz przychód ze sprzedaży Z C P. W księgach J D G masz sprzedaż biznesu, w księgach spółki masz zakup Z C P. To jest ważne. Sprzedajesz biznes do swojej spółki, ale to nadal jest normalna transakcja cywilna, z umową, ceną, podatkami, odpowiedzialnością. Urząd patrzy na to jak na realny handel, a nie zabawę na papierze. Dlatego konstrukcja Z C P musi być prawdziwa, a cena rynkowa. Musisz być w stanie obronić, dlaczego ta część firmy jest tyle warta. Jeśli odkleisz się od rzeczywistości, urząd może zakwestionować wartość, a w skrajnych przypadkach samą koncepcję Z C P E. W praktyce często robi się wycenę, czasem prostą, przygotowaną przez księgowego lub doradcę, a przy większych biznesach przez niezależnego biegłego. Nie po to, żeby robić sztukę dla sztuki, tylko po to, żeby w razie kontroli mieć twarde argumenty. Dlaczego ludzie w ogóle bawią się w Z C P, zamiast po prostu sprzedać pojedyncze środki trwałe i prawa? Bo Z C P daje inne skutki podatkowe niż sprzedaż wszystkiego na części. I czasem te różnice liczy się w dziesiątkach albo setkach tysięcy złotych, nie w kilkuset. Kluczowa rzecz. Sprzedaż Z C P jest generalnie poza zakresem V A T. Ustawa o V A T mówi wprost, że przepisów ustawy nie stosuje się do transakcji zbycia przedsiębiorstwa lub jego zorganizowanej części. Efekt w praktyce. Zawierasz umowę sprzedaży, ale nie naliczasz V A T od całej wartości Z C P E, nie ma tematu V A T należnego od tej transakcji. Nabywca, spółka, nie ma V A T naliczonego do odliczenia, bo transakcja jest poza V A T, a nie zwolniona. To jest ogromna różnica w porównaniu z sytuacją, gdy sprzedajesz aktywa pojedynczo.
Wtedy zwykle pojawia się V A T od każdej rzeczy czy prawa, chyba że jest konkretne zwolnienie. Przy większej skali to robi ogromną różnicę w cash flow. Dlatego tak wiele restrukturyzacji w Polsce jest układanych właśnie jako zbycie przedsiębiorstwa albo Z C P E. To często jedyny sensowny sposób, żeby przenieść duży biznes bez gigantycznego V A T-u do zapłaty. Skoro nie ma V A T, to pojawia się drugi gracz, P C C, czyli podatek od czynności cywilnoprawnych. Umowa sprzedaży Z C P co do zasady podlega P C C. Podatek płaci kupujący, w naszym scenariuszu spółka z o o. Stawki są różne w zależności od tego, co jest w środku, ale w uproszczeniu możesz liczyć, że podatek wyniesie od jednego procenta do dwóch procent wartości rynkowej składników, a jeśli wszystko wrzucisz w jedną kwotę bez rozbicia, urząd może zażądać zastosowania najwyższej stawki. Dlatego przy dużych transakcjach doradcy pilnują, żeby w umowie sprzedaży Z C P rozbić cenę na grupy składników i dobrze opisać, co ile jest warte. To nie jest tylko papierologia, to konkretne pieniądze do zaoszczędzenia albo do przepalenia. P C C to realny koszt, który trzeba wkalkulować w całą operację. Jeżeli ktoś sprzedaje ci Z C P jako magiczne rozwiązanie, a nie mówi o P C C, to znaczy, że nie widzi całego obrazka. Po stronie sprzedającego mamy przychód ze sprzedaży Z C P. To jest normalny przychód, od którego płacisz P I T, ale możesz pomniejszyć go o koszty, na przykład niezamortyzowaną wartość środków trwałych, wartość zapasów i tak dalej. Dobrze przygotowana księgowość w tym momencie bardzo pomaga, bo wiesz dokładnie, co masz w środku i ile to jest warte podatkowo. Po stronie kupującego, spółki z o o, pojawia się możliwość amortyzowania zakupionych składników oraz często tak zwanych wartości firmy, goodwill. Jeśli cena sprzedaży przewyższa wartość rynkową składników, to oznacza realną tarczę podatkową na przyszłość. Spółka przez kolejne lata wrzuca w koszty podatkowe odpisy amortyzacyjne od nabytych aktywów, w tym od wartości firmy. Im wyższa cena i im rozsądniej opisana struktura składników, tym większy potencjał tarczy podatkowej. Podsumujmy to brutalnie. Ty jako osoba fizyczna jednorazowo monetyzujesz biznes. Sprzedajesz go spółce i dostajesz kasę prywatnie po opodatkowaniu P I T. Spółka płaci P C C i w przyszłości korzysta z amortyzacji. V A T z tej konkretnej operacji nie wchodzi do gry, jeśli rzeczywiście mamy Z C P. Brzmi pięknie? Tak, ale tylko wtedy, kiedy Z C P jest prawdziwym Z C P, dokumenty są rzetelne, a wycena sensowna. W przeciwnym razie to proszenie się o problem przy pierwszej, poważniejszej kontroli. Sprzedaż Z C P to narzędzie dla trochę większych i bardziej świadomych firm, a nie dla każdego freelancera na działalności.
Są sytuacje, w których ta ścieżka naprawdę błyszczy. Chcesz sprzedać biznes inwestorowi przez spółkę? Najpierw przepakowujesz biznes jako Z C P E do spółki, a potem sprzedajesz udziały w spółce. Inwestor kupuje czystą strukturę, ma jasny obraz aktywów i ryzyk, a nie bałagan w jednoosobowej działalności. Masz kilka linii biznesowych i tylko jedna ma trafić do spółki. Na przykład dział e-commerce idzie do spółki, a najem nieruchomości zostaje w działalności. Z C P pozwala przenieść sensowny, wyodrębniony kawałek, a nie wszystko naraz. Każda linia biznesowa może mieć inny profil ryzyka i inny model finansowania. Chcesz wyciągnąć prywatnie pieniądze z firmy w sposób uporządkowany. Zamiast całe życie dokładać do działalności, sprzedajesz do spółki biznes, który zbudowałeś. Dostajesz kasę jako osoba fizyczna, a spółka ma narzędzia do dalszego rozwoju i amortyzacji. To trochę jak częściowe spieniężenie lat pracy. Masz już zespół i ułożone procesy. Dział, który przenosisz, naprawdę żyje swoim życiem. Ma ludzi, procedury, klientów, systemy. Z punktu widzenia spółki wygląda jak gotowy do wpięcia moduł. W takiej sytuacji Z C P naturalnie się broni. Myślisz o rozbudowie grupy kapitałowej. Jedna spółka ma nieruchomości, druga prowadzi operacje, trzecia trzyma prawa własności intelektualnej. Część biznesu przenosisz jako Z C P, żeby oddzielić ryzyka, uporządkować majątek i przygotować się na rozmowy z bankami czy inwestorami. Z drugiej strony są sytuacje, w których sprzedaż Z C P E to przesada. Mała działalność bez ludzi i większych kontraktów, zero realnego wyodrębnienia w strukturze i finansach, brak sensownego kupującego, spółka jest tylko wydmuszką na papierze, bez realnych planów. Robisz to tylko po to, żeby coś optymalizować podatkowo, bez realnego biznesowego celu. Wtedy przeważnie lepiej postawić po prostu nową spółkę albo zrobić klasyczne przekształcenie. Z C P to armaty, nie używasz ich do zabicia komara. Bartek prowadzi od lat działalność gospodarczą w branży dystrybucji materiałów budowlanych. Zaczynał klasycznie. Mały magazyn, bus, kilku stałych klientów, dużo własnej pracy, mało procedur. Z czasem firma urosła. Dziś ma wynajęty duży magazyn, flotę kilku samochodów dostawczych, dwunastu pracowników na etatach i zleceniu, grupę stałych klientów, działającą sprzedaż online i offline, system magazynowy, który ogarnia rotację towaru. Firma kręci już kilkanaście milionów rocznie, zaczyna się robić poważnie, Bartek podpisuje coraz większe umowy, bierze na siebie większe zobowiązania. Coraz częściej budzi się z myślą, jak coś walnie, to lecę ja, prywatnie z całym majątkiem. Bank naciska na lepsze zabezpieczenia. Pojawia się inwestor branżowy, który mówi wprost: wejdziemy kapitałowo, ale tylko w spółkę z o o, nie w J D G. Chcemy przejrzystości, K R S, normalną strukturyzację ryzyka.
Bartek idzie do doradcy. Rozważają trzy opcje. Klasyczne przekształcenie w spółkę z o o, założenie nowej spółki i stopniowe przenoszenie umów, sprzedaż Z C P do spółki. Po analizie wychodzi im tak. Bartek chce zostawić w J D G tylko nieruchomość, którą planuje kupić prywatnie. Traktuje ją jako swój bezpiecznik. Cała operacyjna część magazynowo-handlowa ma trafić do spółki, inwestor ma wejść jako wspólnik właśnie w spółce, a nie w działalności. Budują więc Z C P magazyn plus sprzedaż, wyodrębniony dział z ludźmi, autami, systemami, umowami, procedurami, stanami magazynowymi. Spółka kupuje ten Z C P od działalności. Bartek prywatnie dostaje kasę ze sprzedaży po rozliczeniu P I T. Spółka ma realny majątek, ludzi i kontrakty, które od razu pracują. Inwestor wchodzi na poziomie udziałów, dokłada kapitał na rozwój, a bank patrzy na to dużo spokojniej. Czy było to tanie i proste? Nie. Był P C C, były koszty doradców, notariusza, księgowej, trochę stresu przy układaniu umów, wycenie, rozmowach z bankiem i inwestorem. Trzeba było kilka razy poprawiać listę składników Z C P E, żeby nie zostawić dziur w operacji. Ale efekt końcowy jest taki. Bartek ogranicza ryzyko osobiste. Główne ryzyka biznesowe siedzą w spółce, nie na nim jako osobie fizycznej. Inwestor ma czystą spółkę z działającym biznesem, jasne wskaźniki i poukładane umowy. Spółka ma amortyzację i tarczę podatkową na lata. Nieruchomość zostaje poza spółką, co było dla Bartka ważne prywatnie. W tym przypadku sprzedaż Z C P E była dokładnie tym narzędziem, którego potrzebowali. Bez tego albo inwestor by nie wszedł, albo Bartek dalej siedziałby z całym ryzykiem. Na koniec zróbmy prosty test. Odpowiedz sobie szczerze na te pytania. Nie pod kątem chciałbym, tylko jak jest dziś. Czy masz w firmie realnie wyodrębniony kawałek biznesu? Dział, oddział, sklep, linia, która ma swoich ludzi, swoje procesy, swoje mini rachunek zysków i strat. Jeśli wszystko jest jednym wielkim workiem, a sam do końca nie wiesz, ile zarabia który kanał, Z C P będzie na siłę i ciężko będzie go obronić. Czy sprzedaż Z C P ma konkretny cel biznesowy? Wejście inwestora, budowa grupy spółek, oddzielenie ryzyk, uporządkowanie majątku, przygotowanie do sukcesji. Optymalizacja podatkowa bez celu biznesowego to za mało i często kończy się źle przy pierwszej kontroli. Czy jesteś gotowy na koszty i papierologię? Umowa sprzedaży, wycena, P C C, doradcy, zmiany w kadrach i księgowości, aktualizacja umów z klientami i dostawcami. To jest projekt, nie papierek za pięćset złotych. Jeżeli każdy dodatkowy tysiąc złotych wydatku ścina ci cash flow, to prawdopodobnie jeszcze za wcześnie na Z C P.
Czy masz ludzi, doradcę, księgową, którzy ogarną temat Z C P? Z C P to poziom, na którym konsultacja z doradcą podatkowym nie jest luksusem, tylko standardem. Potrzebujesz księgowej, która rozumie różnicę między pojedynczą sprzedażą środka trwałego a zbyciem Z C P oraz prawnika, który umie opisać w umowie wszystkie składniki. Czy wiesz, co zostaje w działalności, a co idzie do spółki? Największy błąd to wrzućmy wszystko do spółki, a potem zobaczymy. Zrób prostą tabelę, co zostaje u ciebie prywatnie, na przykład nieruchomości, prywatne auta. Co ma pracować w spółce? Zasoby, które generują przychód. Bez tego zaczniesz przenosić chaos zamiast biznesu. Im więcej odpowiedzi tak, tym większa szansa, że sprzedaż Z C P do spółki ma u ciebie sens i że to narzędzie zadziała tak, jak powinno. Jeśli przeważa nie, to sygnał, że najpierw trzeba uporządkować biznes i liczby. Dopiero potem wyciągaj ciężkie działa w postaci Z C P. Inaczej będziesz miał skomplikowaną konstrukcję na papierze, a w praktyce dalej chaos. Z C P to nie zestaw gratów, tylko działający mini biznes. Musi być wyodrębniony organizacyjnie, finansowo i funkcjonalnie, tak żeby po przeniesieniu do spółki mógł samodzielnie działać. Jeśli trzeba by go budować od zera, to nie jest Z C P. Sprzedaż Z C P do spółki łączy brak V A T z P C C i efektem podatkowym. Ty jako J D G masz przychód ze sprzedaży, spółka płaci P C C, ale zyskuje amortyzację i często wartość firmy do kosztów. Dobrze ułożona struktura może dać realną tarczę podatkową na lata. Ta ścieżka jest najlepsza, gdy masz większy poukładany biznes i konkretny cel: inwestor, grupa spółek, oddzielenie ryzyk. Dla małej, rozproszonej działalności zwykle lepsze będzie przekształcenie albo zwykłe postawienie nowej spółki. Z C P traktuj jak narzędzie wyższej ligi, a nie pierwszy krok po założeniu firmy.